Zanim polityk stanie na swoim czerwonym dywanie władzy, musi poddać się pod głosowanie. Jego kandydatura musi zostać przyjęta. To dlatego w przypadku warszawskiego referendum aktorzy, celebryci, znane postaci mogą apelować: zostańcie w domu, nie idźcie, nie głosujcie, to referendum nie ma sensu. Prawda jest jednak taka, że politykom to nie wypada. My zależymy od głosów. Jeśli ponad sto tysięcy warszawiaków powiedziało tak, chcemy dyskutować o tym, czy powinna nadal trwać misja Hanny Gronkiewicz-Waltz, to jako żyjący z ludzkich głosów powinniśmy do tego podejść z pokorą. Dlatego niech zwolennicy Hanny Gronkiewicz-Waltz ją wesprą, niech przeciwnicy, Prawo i Sprawiedliwość, inne organizacje zagłosują przeciw, niech każdy postąpi z własnym sumieniem. Ale apeluję, idźcie do referendum. Szanujmy naszą demokrację i nie pozwalajmy politykom, by jeszcze i tę możliwość wyrażania swojej opinii, by jeszcze i referendum nam ukradli.